Ja nie wiem, czy bym chciała, bo mi jest szkoda innych uczestników, bez kitu, to jest nie fair. Uważam, że po prostu, nie wiem, ale jak zostaniesz to kosztem jakiejś dużo lepszej pary, która się robi, no, no, no jest lepsza, no.
Jakby na to nie spojrzeć, to, to jest show.
Ale Doduś, inni też lepiej śpiewają, a ty dostałaś nagrodę.
Że... Uważam... Uważam, że swoje wysz... Żebyś ty był taki wyszczekany na lodzie i na ringu, to by było trzy razy lepiej, naprawdę. Swoje proporcje w wyszczekaniu i w głupich tekstach zachował właśnie na lód albo na ring, a nie po prostu non stop się czepiasz jak jakiś kurwa trzynastolatek.
Ale ja nie jestem łyżwiarzem, natomiast generalnie twoja kariera jest oparta na głupich tekstach.
No to jak nie jesteś łyżwiarzem, to jak nie jesteś łyżwiarzem, no to się zajmuj czymś innym. No my tutaj szukamy po prostu dobrych łyżwiarzy, tych, których, którzy się ładnie zachowują.
Ale ty masz, rozluźniasz tulupę od Axla?
Ale o co ci chodzi, stary? Napisz książkę albo list i po prostu wyślij do mnie i weź się ode mnie odwal.
Proszę Państwa, e,